Star Stable. Przebudzenie legendy. Helena Dahlgren. Rozdział dziesiąty. W końcu dojechaliśmy, Tinkan. Znajdowali się w sercu niewielkiej wioski Cape Point, gdzie mieli zjeść późne śniadanie. Wreszcie mogli rozkoszować się długo wyczekiwaną chwilą odpoczynku. Wreszcie, słowo klucz. Alex już chciała na... Alex już czuła na podniebieniu smak gorących tostów rozpływających się w ustach. Masło, marmolada, zimny, orzeźwiający sok, jajecznica. Wokół nich wioska budziła się do życia. W witrynach sklepików pojawiły się zawieszki z napisem otwarte. Zapach świeżo parzonej kawy wymykał się z restauracji przez uchylone drzwi. Alex poczuła, jak cieknie jej ślinka. Wjechała na wybrukowaną ulicę i już prawie docierała do wymarzonej kawiarni, gdy zadźwięczał telefon. Westchnęła. Czy to znowu mama? Przecież napisała mi jej, że omówię sprawę pieniędzy, jak tylko wróci do domu. O co tym razem chodzi? Ale wiadomość nie pochodziła od mamy, lecz od Lindy. Jej treść sprawiła, że Alex natychmiast zawróciła konia, kierując go na północny wschód. Posiadłość na Sosnowym Wzgórzu. Meteor. Pomocy. Proszę, przyjedźcie. Linda nienawidziła wykrzykników. Nie dalej jak w zeszłym tygodniu wygłosiła tyradę na temat tego, jak niepotrzebne i nadmierne jest ich użycie. Trzy wykrzykniki wysłanej przez nią wiadomości mogły więc oznaczać tylko jedno. Linda i Meteor byli w wielkim niebezpieczeństwie. Alex pamiętała też, żeby Linda kiedykolwiek prosiła ją o pomoc. Alex nie pamiętała też, żeby Linda kiedykolwiek prosiła ją o pomoc. Zwykle było odwrotnie, ale najbardziej złowróżbna wydawała się wzmianka o Meteorze. Zawracając, wypadli na ryb- wpadli na rybaka, który wracał z portu, niosąc pojemnik pełen ryb. Krzyknął na nich oburzony, bo w wyniku zderzenia połowa jego zdobyczy spadła na ziemię. Przepraszam, zawołała Alex, ale mam naprawdę bar- bar- bardzo ważną rzecz do załatwienia i muszę jechać dalej. Tinkan galopował wzdłuż uliczek. Ledwo uniknęli zderzenia z kobietą, która rozkładała stoliki przed jedną z restauracji. Przepraszam, rzuciła Alex, pędząc Tinkana. Kobieta krzyknęła za nimi, ale jej słowa utonęły w ulicznym zgiełku. Nieco dalej, gdy znalazła się w bezpiecznej odległości od ludzi, których zdenerwowała, odchyliła się w siodle, zatrzymując konia. Znowu sięgnęła po telefon, zerkając na wyświetlacz z zaciśniętym żołądkiem. Tym razem głód nie miał z tym nic wspólnego.
Meteor, pomocy! Co takiego mogło się wydarzyć? Alex sięgnęła do sakwy i wyciągnęła z niej prawie puste opakowanie krakersów. Wysypała z niego resztki pokruszonych ciastek i wsadziła je do ust, szybko połykając. Były wysuszone na wiór, więc popiła je kilkoma łykami wody. Sprawa jest poważna, kochany, powiedziała, klepiąc Tinkana, który uważnie jej się przyglądał. Linda nas potrzebuje. Jedziemy na Sosnowe Wzgórze, koleżko, jak najszybciej się da. Zanim zdążyła dobrze usadowić się w siodle, Tinkan zerwał się do biegu. Jego kopyta wybijały rytm na brukowanych ulicach wioski, aż wyjechali na, polan- na polną drogę. Pokonując galopem wznoszący się nieopodal pagórek, prawie wpadli na dziewczynę, która, wybra- która wybrała się na poranną przejażdżkę. Alex zręcznie usko... Tinkan wreszcie usko... Tinkan zręcznie uskoczył w bok, przez co Alex niemal wypadła z siodła. Dziewczyna zatrzymała się, ale oni pędzili dalej, nie zwalniając. Alex zadygotała z zimna. Temperatura bardzo spadła, zauważyłeś, Tinkan? Powiedziała, zastanawiając się, kim była dziewczyna, którą właśnie minęli. Wydawała się znajoma. Jessica cały czas czuła we włosach podmuch, jaki wywołała Alex galopująca obok niej na grzbiecie Tinkana z prędkością błyskawicy. Dziewczyna miała niebywały talent do irytowania Jessiki. Ta znowu wróciła myślami do momentu, gdy spotkały się po raz ostatni. Krążyła wtedy obok stajni Jorvik, zupełnie nieprzygotowana na spotkanie z jeźdźcami duszy. Przypomniała sobie, jak przestraszyła ją błyskawica rozrywająca rzeczywistość na ostre, rozjuszone strzępy. Jej nogi nie były w stanie utrzymać ciężaru ciała. Przez kilka kolejnych dni towarzyszył jej ból głowy. Choć trudno było to przyznać, Alex była bardziej niebezpieczna niż mogło się wydawać na pierwszy rzut oka. Jessica zacisnęła zęby, gdy przypomniała sobie komentarz Sabine. Spróbuj tym razem utrzymać się na nogach, co? Uwierz mi, Sabine, taki właśnie mam plan, wymruczała zdenerwowana. Mało brakowało, pomyślała, obserwując, jak Alex i Tinkan znikają za szczytem wzgórza. Jasnobrązowe włosy dziewczyny tańczyły na wietrze, a kopyta jej towarzysza dziko uderzały w podłoże. Jeśli utrzymają takie tempo, niedługo całkiem znikną jej z oczu. Dlaczego Alex jechała w tamtym kierunku? Co planowała zrobić? Nic nie idzie zgodnie z planem, pomyślała Jessica, zaciskając pięści. Wczoraj siłą swego umysłu przeniosła się do Pandorii i przeniknęła do świadomości Anne. Przez całą noc mami, mamiła ją kłamstwami. Ale nie wszystko, co mówiło, było w pełni nieprawdziwe. Dużo łatwiej można kogoś złamać, gdy w mozaikę kłamstw wplecie się ciąż, cząstkę prawdy.
Jednocześnie śledzenie poczyn- poczynań i N i Alex okazało się dużo trudniejsze, niż się spodziewała. Czuła się rozszczepiona, niegdzie mogła być na sto procent. Może gdyby miała więcej czasu, pozwoliła, by zawładnęła nią irytacja. Co powinna zrobić? W końcu udało jej się zdecydować. Nie było innego sposobu. Na chwilę zostawi Alex w spokoju i wróci do niej później. Teraz musiała jak najszybciej dotrzeć do kwatery głównej. A potem za pomocą portalu przedostać się do Pandory i przejąć konie, zanim ta rozpieszczona stajenna N ją ubiegnie. Niedługo odpłacą jej sąduszy pięknym za nadrobne, nadobne. I to Jessica będzie mogła śmiać się z ich porażki. A będzie ona kolosalna, nie wspominając o Concordzie i innych koniach. Zaczęła wesoło nucić pod nosem, obierając kurs na główną kwaterę Dark Core, która rysowała się na tle horyzontu jak groźny stalowy szkielet. Nagle poczuła, że ma doskonały humor.